Moje nazwisko Krzysztof Basiukiewicz, jesteśmy z Gdańska. Firma pracuje od dwudziestu dziewięciu lat, cały czas w Gdańsku i, i sprzedajemy na różne, do różnych państw. Obecnie jesteśmy tutaj na wystawie Fiera w Mielanie. Pracujemy, firma zatrudnia około piętnastu pracowników. Sprzedaje się bursztyn, jak zawsze popularny jest we Włoszech i dosyć różne, różne kolory bursztynu, które są naturalne, sprzedają się najbardziej tutaj właśnie, co pani widzi. Kolie, przede wszystkim korale bursztynowe bardzo są popularne. Co jeszcze można powiedzieć? Bursztyn posiada minimum trzysta różnych kolorów i odmia-, e, e, różnych odcieni kolorów. Najbardziej popularnym kolorem to jest chyba bursztyn koniakowy o kolorze takim właśnie brązowawym. To jest najbardziej popularny we Włoszech.
W jakiej, w jakim przedziale cenowym mniej więcej się najczęściej... E...
Tak jak cała biżuteria, srebro, złoto, bursztyn sprzedaje się na wagę, czyli to jest cena od pięciu euro, jeśli to są drobne kolczyki, które ważą dwa gramy, do, do, do czterystu do pięciuset euro za korale. Także to jest różny przedział cenowy. Na, na każdą kieszeń, że tak powiem.
Dziękuję serdecznie, do widzenia.
Dziękuję.